Zapraszam na najbardziej wyluzowany program w polskim radiowym undergroundzie. Przed Wami audycję Peace and Love. Siema, to są audycje Peace and Love, ja nazywam się Klaudiusz Donimirski, a dziś chciałbym Wam opowiedzieć nieco o moim pobycie w Stanach Zjednoczonych, bo jak pewnie zauważyliście, w moich social mediach było pełno postów, zdjęć, opisów i tak dalej właśnie ze Stanów Zjednoczonych, a dzisiaj skupiłem się na pierwszym miejscu, w którym byłem, na pierwszym mieście, jakże wietrznym mieście, ponieważ jest to miasto położone nad piątym co do wielkości jeziorze na świecie, nad jeziorem Michigan i oczywiście mówię o Chicago. Jednak dla mnie to nie było do końca wietrzne miasto, jak to każdy mówi, że tam wieje i tak dalej. Dla mnie to było miasto, w którym porwał mnie nie wiatr, ale blues. Opowiem Wam o moich doświadczeniach podczas tego mojego krótkiego pobytu w Chicago, bo byłem tam jakieś tam kilka dni dosłownie, ale udało mi się jakby poznać to miasto od muzycznej strony, w zasadzie po to tam byłem. Cieszę się, że wiele osób zainteresowała moja podróż po Stanach Zjednoczonych, że te zdjęcia, relacje, posty, które wrzucałem w moich social mediach, miały odzew, że wiele osób z Was się pytało, jak spędziłem ten czas, co robiłem, także mam nadzieję, że tą audycją, a potem następnymi audycjami o przygodach w Stanach Zjednoczonych opowiem Wam nieco o moich doświadczeniach. Kiedy wylądowałem w Chicago, wsiadłem do autka, które miałem wynajęte. Odpaliłem radio, żeby poczuć się bardziej jak w Stanach Zjednoczonych, bo jednak bardzo mi się podobają amerykańskie radia. W ogóle styl prowadzenia tych stacji radiowych jest jak dla mnie niesamowity i na nim się próbuję wzorować. Więc stwierdziłem, że jeszcze, żeby sobie podkręcić klimat Stanów Zjednoczonych, będę jechał przez Chicago z odpalonym radiem. Ale co ciekawe, kiedy włączyłem radio, powitało mnie radio polskie. Tak, polskie, bo jest to miasto, w którym jest największa ilość Polaków. Można powiedzieć, że <laughs> jest to taka druga stolica Polski.
Przede wszystkim to miasto o największej liczbie mieszkańców polskiego pochodzenia na świecie, z liczbą zbliżoną właśnie do Warszawy. Więc są tam polskie radia, polskie sklepy, polskie dzielnice, różne polskie zakątki. Poznałem też Polaków, trochę mi opowiedzieli o tym miejscu, ale to już do tego wrócimy później. Chciałbym Wam opowiedzieć o samym mieście na początku. Jest niesamowite, robi wrażenie. Oczywiście zwiedziłem takie, można powiedzieć, ikoniczne miejsca, jak na przykład chicagowska fasola, czyli słynne Cloud Gate. Jest to taka rzeźba, która w surrealistyczny sposób odbija niczym lustro wszystko, co jest wokół, ale wygląda jak taka, prawda, rozlana metalowa piłka. Myślę, że jeśli znacie po prostu to miasto, słyszeliście o nim, to będziecie znać tą rzeźbę. Trochę tej sztuki w Chicago zwiedziłem, bo byłem w Muzeum Sztuki Współczesnej, gdzie też zrobiłem Wam o tym miejscu relację na moim Instagramie, na Facebooku, więc może część z Was już zna to miejsce dobrze. Można tam było zobaczyć dużo fajnych rzeźb, abstrakcyjnych obrazów. Podobało mi się to, że też była taka, powiedzmy to, rzeźba, którą można było poruszać. Miała takie skrzydła, była ogromna od podłogi do sufitu i można było ją po prostu tak sobie przemieszczać. To też było fajne, właśnie ten bezpośredni kontakt ze sztuką, więc bardzo to miejsce polecam. Jeśli słuchacie mnie na YouTubie, to zapewne już widzicie kilka zdjęć z tego miejsca, także polecam mój YouTube. Zawsze staram się urozmaicać moje audycje, ale jeśli zależy Wam na byciu na bieżąco, no to najbardziej polecam Radio Pałac w czwartki o godzinie 20. Najciekawszym momentem w Chicago było wejście do klubu Buddy's Guy, tak, klubu założonego przez Buddy'ego Guya. A założył ten klub między innymi, aby spełnić obietnicę daną Muddy'emu Watersowi, genialnemu bluesmanowi, który powiedział na swoim łożu śmierci Buddy'emu Guyowi, aby obiecał mu, że nie pozwoli na to, aby blues umarł i będzie go kultywował. I później w wywiadzie Buddy Guy wyznał, że założenie jego klubu jest częścią realizacji właśnie tej obietnicy.
And it's really, this band is doing some remarkable things with drugs and alcohol. And they'll be doing some research at the break. So this is their drug and alcohol research bucket, cup, which is certified with the FDA.
Wait a minute.
I said, hey! Yeah! I got all my blues lovers in here tonight. All right. Well, come on, y'all. Let's have some fun. 3 days of snow in Birmingham. Thought you were wondering where I am. Rain
Kiedy wszedłem do klubu, uznałem, że to jest po prostu niesamowite miejsce i mimo to, że Buddy Guy założył go w roku 1989, no to działa jak jakiś wehikuł czasu, który przenosi cię, prawda, w lata 50., początek 60., kiedy to blues był właśnie na tym topie. Właściwie dla ludzi, którzy tam przychodzą, no nadal jest na topie, ponieważ jest to świetna muzyka. Na ścianach klubu wiszą gitary różnych muzyków, takich jak Eric Clapton, Muddy Waters i wielu innych, które mogłem podziwiać jeszcze przed koncertem niezwykłego zespołu Louisiana All. Zespół był wyśmienity, super się go słuchało. Oczywiście grali głównie swoje utwory, ale też można było usłyszeć genialne bluesowe perełki, jak na przykład właśnie piosenki Muddy'ego Watersa czy Buddy'ego Guya. Ten koncert mnie zaczarował, był to jeden z najlepszych koncertów, na jakich byłem. Muzycy byli bardzo szczerzy w tym, co robili. Czuć było, że oddają się w pełni muzyce, że nią żyją, że to, co grają, jest czymś po prostu prosto z serca. Dźwięki były niesamowite. Głos wokalisty był bardzo gruby, taki szczery, silny. Widać było, że facet po prostu śpiewa od dziecka. Już miał jakieś dobre, nie wiem, 3-40 lat na moje oko. No, może jakieś 40 lat w sumie, tak. Taki prawdziwy, dojrzały bluesman. Była też wokalistka, która miała też przepiękny głos, którego po prostu można było słuchać i słuchać. Fajne było to, że zespół nawiązywał kontakt z publicznością, że na początku przed samym występem zapytali się wszystkich, z jakiego są kraju, skąd przybyli. Oczywiście większość publiczności była ze Stanów Zjednoczonych, ale oczywiście też się trafiło kilku Polaków, z którymi to porozmawiałem. Była to para, która żyła w Stanach Zjednoczonych, właśnie w Chicago już 30 lat.
I tak sobie rozmawialiśmy i się zdziwili, czemu właściwie nie wyjechałem do Stanów Zjednoczonych, czemu tam nie mieszkam, skoro tak mi się to podoba. Ale powiem wam szczerze, odpowiadając na to pytanie, już wam, no to może kiedyś się wyprowadzę do tych Stanów Zjednoczonych, bo rzeczywiście bardzo jestem zafascynowany tą kulturą, ale chciałbym robić coś, co właśnie mnie fascynuje, także tutaj zmieniać nasze realia, dodać naszemu kraju różnych kolorów, które przywędrowały czy z innych kultur, czy właśnie z naszej kultury, ponieważ tak naprawdę każda kultura wywodzi się z innej kultury, zapożyczamy różne style i dlatego można powiedzieć, że świat w ten sposób staje się coraz bardziej kolorowy, co bardzo popieram. Ale oczywiście też fajnie zachować swoją rdzenność i też mieć własne korzenie. Ale wracając już do samego wydarzenia, później, kiedy koncert się skończył, nawiązałem kontakt z muzykami. Usiedliśmy właściwie przy jednym stoliku, opowiedzieli mi o swoim zespole, pytali mnie o to, czym się zajmuję, bo właśnie zainteresowało ich to, że tworzę audycje, które też często są poświęcone właśnie bluesowi, tym, że kultywuję bluesa w Polsce. Opowiedziałem im o naszym dżemie i o tym właściwie, że brakuje takich koncertów także w Polsce, bo to po prostu potrzebuje mieć jakieś przebicie. Właściwie w Polsce ten kult bluesa nie był jakoś szczególnie rozwijany, a szkoda, bo jest to bardzo wartościowa muzyka. Właściwie tak samo wybitna jak twórczość Beethovena czy Chopina, tylko właściwie tworzona w późniejszych latach. Mogłem posłuchać, jak to jest być takim muzykiem, o tym, jak oni zaczynali, że w zasadzie grali od dziecka, chodzili od barów do barów, słuchali Muddy'ego Watersa i innych bluesmenów, później chcieli tworzyć to samo. I w zasadzie blues dla nich jest stylem życia, nie tylko muzyką. Po tej rozmowie następnie poznałem menadżera klubu, ci muzycy mnie z nim zapoznali. Dostałem od niego wizytówkę, także może kiedyś będziemy współpracować, coś będziemy robić w ramach audycji Peace and Love. Miejmy nadzieję, że tak bieg tych audycji się rozwinie, że będzie można coś takiego <laughs> zrobić, czy zorganizować jakiś koncert w Polsce. Może kto wie, na pewno są to moje bardzo duże marzenia, które chciałbym kiedyś spełnić. Organizować koncerty tego typu, jakieś wydarzenia kulturalne. No ale to wiadomo, długa droga do tego.
No i później, kiedy klub już się zamknął, bo było naprawdę późno, <laughs> a wszyscy chcieli przedłużać i przedłużać. Ci ochroniarze już zaczynali sprzątać, a tam wszyscy prosiliśmy ich, żeby jeszcze się wstrzymali, żeby zatańczyli z nami. No ale niestety wszyscy pracownicy byli zmęczeni i <laughs> nie do końca chcieli ulec tym pokusom. Także wróciłem sobie do hoteliku, odpocząłem, chociaż troszkę dużo wypiłem, więc potrzebowałem tej regeneracji. No, więc nie ma lekko, ale też nie potrzeba w Stanach Zjednoczonych alkoholu, żeby dobrze się bawić. Po prostu otwartość ludzi w tych klubach do innych kultur. W zasadzie nie w klubach, praktycznie wszędzie. Otwartość ludzi do drugiego człowieka tam jest naprawdę na wysokim poziomie. Tolerancja i akceptacja jest czymś codziennym w Stanach Zjednoczonych. W zasadzie nieliczni są zamknięci na innych, gdzieś tam na jakichś zadupiach <laughs> w Teksasie czy tam gdzieś. Także nie musicie się obawiać, nikt was nie będzie w Stanach Zjednoczonych oceniał, każdy będzie was szanował. No, Polacy są generalnie dobrze odbierani w Stanach. No i w Chicago już właśnie następnego dnia, kiedy wstałem skacowany, poszedłem sobie do słynnej wytwórni płyt Chess Records. To bardzo, bardzo ważne miejsce dla muzyki, szczególnie dla bluesa i rock'n'rolla, ponieważ jak to Muddy Waters powiedział, rock'n'roll jest dzieckiem bluesa. Bardzo fajnie to ujął, bo to rzeczywiście jest prawda, jest to dziecko bluesa. Więc w tym miejscu w Chess Records narodził się blues, prawdziwy blues, już taki można powiedzieć bardziej komercyjny, chociaż nie był nigdy do końca komercyjny. Blues raczej był sztuką samą w sobie i nie ulegał tworzeniu muzyki pod publiczkę, więc jest to taka bardzo ważna muzyka wywodząca się od Afroamerykanów. Chess Records założyło w zasadzie dwóch Polaków, którzy przenieśli się do Stanów Zjednoczonych, jak mieli 2 latka z rodzicami. Byli to Leonard Chess i Phil Chess, którzy akurat właśnie byli biali, więc wykorzystywali to, żeby pomóc czarnoskórym chłopakom, aby mieli swoje miejsce do nagrywania. A przypominam, że w czasach ery bluesa, było to w latach końcówka 40., lata 50., no i początek 60. Czarnoskórym Amerykanom odmawiano w barach nawet piwa, więc wyobraźcie sobie, co to było z tymi wytwórniami. No praktycznie żaden rasista nie chciał, żeby tworzyli muzykę.
Ale na szczęście nasi rodacy byli otwarci po prostu na ludzi o innej skórze. Może to brzmieć abstrakcyjnie, ale wtedy według dużej ilości osób miało to znaczenie. Oczywiście Afroamerykanie byli gorzej traktowani. Ale nasi rodacy właściwie, dodam, że mieli pochodzenie żydowskie jeszcze w dodatku, czyli byli Amerykanami, Polakami i Żydami naraz. <laughs> Więc zupełnie im nie przeszkadzał inny kolor skóry. Pomogli czarnym muzykom bluesowym, czyli to był Muddy Waters, Willie Dixon i wielu innych. Także też później Chuck Berry, który tworzył rock'n'rolla właśnie. Znaleźli swoje miejsce w tej wytwórni płyt, no i dzięki temu mamy tak świetną muzykę, której możemy słuchać do dziś. Więc było to dla mnie naprawdę niesamowite miejsce, które chciałem odwiedzić w Chicago i bardzo wam polecam. Niestety było zamknięte, kiedy tam byłem, ale myślę, że właśnie <laughs> jeśli teraz będziecie, no to będzie otwarte, bo tam chyba był jakiś remont. No i w zasadzie mam dla was tyle ciekawostek o mojej podróży w Chicago. Chciałem wam opowiedzieć właściwie o tych dwóch miejscach, czyli o tym klubie Buddy'ego Guya i o Chess Records, bo zdecydowanie z punktu pasjonata muzyki polecam te dwa miejsca. Zdecydowanie jest tam jeszcze więcej miejsc. Są tam liczne kluby słynne, bluesowe, na przykład The Double Door, w którym byli na przykład Rolling Stonesi, The Metro, jeszcze kilka innych. No, jeśli ktoś chce sobie zrobić maraton klubowy z muzyką bluesową, no to napiszcie do mnie, a zrobię wam taką listę najfajniejszych klubów bluesowych w Chicago. Dzięki wielkie za to, że mnie słuchacie, bo po prostu chciałbym wam opowiedzieć coś ciekawego, coś, czego zazwyczaj w radiu nie znajdziecie, a może wam się spodobać, zainspirować was do czegoś, czy to odkrycia jakichś ciekawych perspektyw, inspiracji, jakiegoś spojrzenia na świat, czy doszukania się po prostu w tym świecie nowych, ciekawych, fascynujących kolorów. Uważam, że właśnie szukanie kolorów w naszym świecie, nowych miejsc, które zmieniały świat na lepszy, jest bardzo ważne w doświadczeniu życia. Życzę Wam wszystkiego dobrego, ciepłych dni, wypoczynku, chilloutu i dobrej muzyki. Z Wami był Klaudiusz Donimirski. Peace and love. Cześć.
Well, baby, please don't go. Baby, please don't go. Baby, please don't go back to New Orleans. You know I love you so. I hope you love. I hope you love.